Siemaneczko, ziomeczki. No i dzisiaj będziemy przerabiać właśnie Ona czuje we mnie piniąc, Ona czuje we mnie biedę. Więc oglądajcie sobie tutaj to, a ja już będę wam śpiewał. Wsiadam w, maz w, maz w Mazdę, daję dyla, mam w portfelu dziesięć zyla, na mej ręce kasą błyszczy, żadna laska nie zapiszczy. Z klubu wyjdę, bo za drogo, palę w domu kolorową, na mej chacie siedzę sobie, żadna laska tu nie przyjdzie. Ona czuje we mnie biedę, bo zjada paszę z chlebem, patrzy na mnie z patrznym zezem, bo wyczuła we mnie biedę. Szepcze do mnie, jestem Daga, jej atrybut to nadwaga. Idę do niej, ona stawia, nie z Dagą się nie umawia. Do maka wijamy na pełnym lansie, do kasy idziemy, już odbija nam się. W jej oczach już widzę dzikie pożądanie. Dagmara zje wszystko, nic mi nie zostanie. Ona czuje we mnie biedę, bo zjada paszę z chlebem. Patrzy na mnie z patrznym zezem, bo wyczuła we mnie biedę, bo zjada paszę z chlebem. Patrzy na mnie z patrznym zezem, bo wyczuła we mnie biedę. Biedę, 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 bie, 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 pieniądz. Ona czuje we mnie biedę, bo zjada pasztet z chlebem. Patrzy na mnie z patrznym zezem, bo wyczuła we mnie biedę. Ona czuje we mnie biedę, bo zjada pasztet z chlebem. Patrzy na mnie z patrznym zezem, bo wyczuła we mnie biedę. No i co? Ona czuje we mnie biedę. Pięknie. Już się skończyło. Jak wam się spodobała ta moja przeróbka, to subujcie, lajkujcie mój kanał. No i czego jeszcze więcej chcecie. Więc trzymajcie się. Jeszcze raz powtarzam, łapkujcie, subujcie mój kanał. Nara, pa, trzymajcie się.